Dzień dobry, moje drogie. Słyszymy się bardzo nietypowo, bo w takiej krótkiej notatce głosowej, albo raczej takiej głosówce e, ode mnie do Was. Chociaż ogłaszałam tą zmianę już na Instagramie, jednak stwierdziłam, że bardzo chciałabym się z Wami tak głosowo e, i można powiedzieć, że osobiście podzielić tą informacją, bo jak widzicie, jest zmiana, e, jeśli chodzi o nazwę tego podcastu. I e, ojej, no słuchajcie, po ponad dwóch latach prowadzenia podcastu pod swoim imieniem i nazwiskiem poczułam nazwę Głodna Głowa, która no mówi po prostu, jaką pomoc można tutaj znaleźć i dalej ten podcast pozostaje bezpiecznym miejscem, nie zmienia się absolutnie nic poza zmianą nazwy. I oczywiście będziecie go mogły wyszukać pod nazwą Monika Michalak, więc tutaj też totalnie się nic nie zmienia. Chciałabym też powiedzieć, że kurczę, jestem z siebie bardzo dumna, że prowadząc podcast pod swoim imieniem i nazwiskiem, a więc pod nic nieznaczącą nazwą tak naprawdę, niejednokrotnie znalazłam się na liście top dwieście podcastów, jeśli chodzi o taką listę ogólnopolską, więc jest to dla mnie bardzo sporym wyróżnieniem. No i że bardzo często z Wami się tutaj słyszałam, że zabierałyście mnie ze sobą w słuchawkach na spacery, czy włączałyście podczas gotowania, że ten podcast dał mi możliwość em, poznawania Was jeszcze bardziej, bo wymieniałyśmy wiadomości prywatne po tym, jak przesłuchałyście dane odcinki. No i przede wszystkim jestem bardzo wdzięczna za tą platformę, bo podcast jest moim ulubionym medium, jeśli chodzi o tworzenie treści samopomocowych. Z tego też miejsca chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za każdy odsłuchany odcinek, za każdą napisaną do mnie wiadomość, jak również za każdą wiadomość w tej aplikacji, um, <laughs> albo raczej w miejscu na aplikacji Spotify, gdzie ta funkcja jest dopiero od niedawna, bo bardzo zawsze czekam na wiadomości od Was, na feedback po każdym odcinku i też z góry bardzo dziękuję, że po prostu poświęcacie mi tą chwilę, żeby zostawić mi taką prywatną i personalną wiadomość. Ym, no jak mówiłam, nie zmienia się nic oprócz nazwy. Dalej chciałabym, żeby ten podcast był dla Was wsparciem, bezpiecznym miejscem, jak również miejscem, gdzie znajdziecie pomoc i dzięki któremu będziecie odzyskiwać swoją wolność w jedzeniu. I słuchajcie, serce wali mi jak oszalałe, kiedy nagrywam do Was tą rozmowę i mam nadzieję, że tego mikrofon nie, <laughs> nie wysłuchuje. Dla mnie to jest też duża zmiana, z tego względu, że oczywiście, że byłam przywiązana do tej poprzedniej i mam nadzieję, że odbierzecie ją tak pozytywnie, bo zmiana nazwy pozwoli mi po prostu docierać do nowych dziołszek, do nowych dziewczyn, jak również oczywiście i panów, którzy gdzieś tam w tych odłamach internetu być może potrzebują takiej psychodietetycznej pomocy, wsparcia, zrozumienia tych schematów, które są niewspierające i które cały czas podpowiada kultura diet. I co? Mam nadzieję, że dalej będziemy się słyszeć regularnie, co tydzień w czwartek o ósmej rano. Ja mam już dla Was spis bardzo pomocowych i bardzo potrzebnych odcinków do nagrania. Ym, oprócz tego, ojej, jeszcze na koniec. Ogromna prośba do Was, bo nazwę ogłaszam na Instagramie. Już dzisiaj pojawił się post taki informujący, że właśnie ta nazwa została zmieniona i bardzo bym Was chciała zobaczyć w komentarzach i proszę Was o napisanie wiadomości, jak ten podcast Wam pomaga, co dzięki niemu przepracowałyście, po co go włączacie i co Wam daje, tak po prostu. Napiszcie proszę, proszę z serduszka, jeśli jest pomocny, jeśli jest dla Was cotygodniowym wsparciem, to ja bym to chciała po prostu usłyszeć, bo to jest dla mnie informacja i mój wiatr w żagle do nagrywania kolejnych odcinków. Jak Wam wiele razy mówiłam, ja nagrywając do tego mikrofonu jestem sama i bez usłyszenia Waszej perspektywy, jak również bez słowa od Was, że hej Monika, to jest potrzebne, dziękuję, że to robisz, słucham na bieżąco albo słucham tych odcinków, które wydają mi się, że będą mi pomocne, to ja nie wiem, z czym zostajecie po tych odcinkach i czy faktycznie dążę tam e, z tą pomocą, gdzie Wy tego potrzebujecie. A przypominam, że ten podcast, jak i ogólnie wszystkie treści, które wstawiam do mediów społecznościowych, robię z ogromnym poczuciem misji, żeby nieść pomoc i wsparcie w tym bardzo zaburzonym świecie relacji z jedzeniem i bardzo, bardzo, bardzo mocno zależy mi na tym, żeby kultura diet przestała mieć nad nami aż takie panowanie i powtórzę się, żebyśmy czuły wolność w tej relacji z jedzeniem i krok po kroku nauczyły się odzyskiwać swoje życie, żeby nie poświęcać go na kontrolę jedzenia, kontrolę wagi, kontrolę ciała, na walkę z tym ciałem, a przekierować tą naszą energię na wsparcie przede wszystkim samej siebie i na naukę życzliwości i wyrozumiałości. Jeśli w jakimś stopniu się do tego przyczyniam i Wam pomagam, to powtórzę się jeszcze raz, będę bardzo wdzięczna za Waszą obecność w komentarzu pod tym postem. Nie sądziłam, że ta pięciominutowa nagrywka wywoła we mnie aż tyle emocji. Siedzę mocno wzruszona, z drżącym głosem, z szklankami w oczach i jeszcze zanim się z Wami pożegnam i dam ten swój, swoją końcóweczkę, to bardzo, bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, naprawdę, bo to, co też często powtarzam, to jest to, że my tą przestrzeń internetową, czy to na moim profilu na Instagramie, czy tutaj podcastową, czy jakąkolwiek inną gdzieś pod moim imieniem i nazwiskiem, czy właśnie pod Głodną Głową, Robimy razem. To jest nasza wspólna przestrzeń, bez oceniania, bez komentowania, bez zawstydzania. I dziękuję Wam za Waszą obecność. Dziękuję za wspierające słowa, za to, że mi właśnie pomagacie, że posyłacie te treści dalej, że wspieracie się nawzajem i tworzymy tam piękną i wspierającą społeczność dobrych ludzi. Ściskam Was mocno. Do usłyszenia w pełnowymiarowym odcinku co czwartek, ósma rano. Więc tyle na dzisiaj ode mnie. Buziaki i do usłyszenia. Pa!